Cześć, ciąg dalszy. Jeżeli chodzi o pozycję za kierownicą tego motocykla, to jest ona wygodna, ale powiedziałbym, że dla osób niższych. Dla osób powyżej, nie wiem, może maksymalnie stu osiemdziesięciu wzrostu będzie na pewno ten motocykl, no muszę to powiedzieć, że niewygodny, bo zabraknie po prostu miejsca na siedzeniu pasażera. Osoby wysokie będą automatycznie przesuwały się do tyłu, bo nie będzie miejsca na nogi. No chyba że obniży się podnóżki i zacznie się jakieś kombinacje robić, ale na pewno będzie to już, no nie polecałbym po prostu dla osób wyższych, nawet niż metr siedemdziesiąt pięć. Należałoby oczywiście jedno z podstawowych rzeczy, wypadałoby po prostu dać do tapicera siedzenie, które jest cholernie twarde i na dłuższych trasach daje to odczu-, daje to popalić po prostu czterem literom. Co jeszcze? Wspomnę tu o oponach, o których wszyscy mówią, że chińskie dziadostwo, i też początkowo byłem nawet trochę przestraszony, bo ten motor zachowywał się nawet dziwnie na drogach, ale w miarę docierania się, tu jest przednia opona taka, jak pewnie większość motocykli, tylna też prawie taka, bez żadnego bieżnika, ale muszę powiedzieć, że spisują się. Teraz, kiedy już jest przejechane właśnie około osiem tysięcy kilometrów, yy, i można powiedzieć, że przyzwyczaiłem się trochę do nich, przestałem się bać tych opowieści, jakie to jest śliskie, jakie to jest straszne, to muszę powiedzieć, że właściwie na asfalcie i na szutrach radzą sobie bardzo dobrze. Na mokrym też. No może z wyjątkiem, jeżeli się wjedzie w boczne, polne drogi i będzie błoto, to wtedy naprawdę jest tragedia. Ale ogólnie stwierdziłem, że nie będę ich wymieniał, dopóki się nie podrą, bo no dają radę i, i po prostu jeździ mi się nawet na nich nieźle. Druga sprawa, że po prostu ciśnienie, jakie podaje producent tam w instrukcji obsługi, szczególnie chyba do tylnej opony, tam było chyba dwa sześć czy dwa osiem, no to nie wiem, z księżyca to chyba biorą, bo no może dla dwóch osób, które ważą po sto kilo. Osobiście przeszłem do ciśnienia takiego mniej więcej jak w samochodach dwa jeden, dwa dwa i plus jeszcze przełożyłem amortyzatory na najmiętsze tylne amortyzatory, tu nawet to widać. No i zaczęło się tym motocyklem jeździć trochę przyjemniej. Jeżeli się jeździ w jedną osobę, to po prostu jest to jakiś sposób na złagodzenie tej twardości, tej sztywności tego motocykla.
Ale powiedziałbym jeszcze, że w porównaniu na przykład z E T Z sto pięćdziesiąt, którą kiedyś posiadałem, która wymiarami, bo porównywałem wymiary, tam rozstaw osi, wysokość, wysokość kierownicy, no wielkość kół, to wszystko właściwie jest to samo, z wyjątkiem tego, że E T Z miała siedzenie około dziesięć centymetrów wyżej, może nie dziesięć, z osiem. To E T Z jeździła o wiele, o wiele przyjemniej. Komfort był tam zupełnie, zupełnie wyższy, na innym poziomie. Tutaj po prostu Barton jest takim motocyklem, który po prostu o wiele ładniej wygląda niż jeździ. I ktoś, kto mnie słucha, to pewnie sobie pomyśli, że widzę w nim tylko same wady i tragedia. Ale nie jest tak. Po prostu jest to motor inny od tych, których już nie produkują i których nie będą produkować, którym po prostu jeździ się inaczej, trzeba się do tego przyzwyczaić. I co? No i daje radę. Trzeba go sobie dopasować, dostosować. A poza tym pozycja za kierownicą jest właściwie bardzo wygodna. Kierownica do, dopasowana, dość szeroka, przełączniki, wszystko jest tak, no jak w każdym motorze. Zaczynam pieprzyć, także się rozłączę na chwilę.